Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over.
Siemano, dzisiaj pokażę wam Bao Bao, czyli pandę. No, panda jak panda, zrobiona dosyć śmiesznie i chyba o to chodziło przede wszystkim. Jak sami widzicie, jest trochę większa od tych wszystkich innych feniksów, hanów, jak się to nazywa, prosiaczków i tych innych. Jest zrobiony taki pupil do przytulania, ale myślę, że nigdy by nie chciał go przytulić. Z bonusów podobno daje 1500 PŻ oraz 15% DMG, plus DMG, więc jest miziowaty. No, ale to siadanie po prostu, no siadanie to jest po prostu na rumuńską pandę i czekanie, aż ktoś panda, panda rzuci jakiegoś yanga. Ja myślę, że to o to wszystko tutaj chodziło, bo wiecie, no rumuńska panda to jest jednak to. A, jeszcze powiem w ogóle, skąd można go zdobyć, bo no niestety nie można go sobie kupić, tylko trzeba wylosować w tomboli. Jak komuś się udało, no to gratuluję. Andreas tam, jak czytałem sobie na tym, na normalnym, to niby wylosował z darmowych losów, no to gratuluję. Ja w ogóle jeszcze nie wylosowałem chyba żadnego fajnej rzeczy oprócz potów. No, to by było na tyle praktycznie, ale jeszcze zobaczymy z bliska tego panda ja. No i co? Panda! Panda! Musi pan dać, bo jak pan nie da, no to będę siedziała tutaj. Koniec. No, panda to panda. To by było na tyle. Żegnam się z wami, papa.